I tą, nad, tą lewą też możesz zabrać. Ale ostrożnie.
Dziękuję za pozwolenie, moja droga. Oj, nie to.
<laughs> I ta, no i teraz tu.
Tak? A co, co ty mi... No ja pierdolę, no Szyszla, no już miasz drogę do końca zrobioną, no! Teraz powie, że to ja jej ściankę źle ułożyłam. <laughs> Kurwa, od nowa, cyk. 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 O kurwa, poczekaj, bo spadł. <laughs>
Wiecie, jak jeszcze cenię.
No dawaj, hop, hop.
A hop, hop, tak już wróciłaś?
Tak?
Hop, hop.
Kurwa, nie spierdol tego. I ostatnia prosta. Oj, poczekaj.
Nie trafiłaś gwoździem.
Cicho. Mówię, że to nie jest takie proste. No kurwa!
Nie zrobiłaś tej dolnej! Dzień dobry, Karolinka.
No ale co ci ta dolna robi? Nic ci nie robi.
Bo miała podpórkę, kurwa! Jakbym spadła!
A to przepraszam, ja po prostu liczyłam, Szyszla, że dojdziesz, no.
Gierka fantastycznie, Karolinka. Cudownie, jak widać. Bawimy się szczęśliwym życiem.
Nie pasuje ci coś? Masz. <laughs> Co ty kurwa robisz?
No bo ściany nie było. Dobra, weź tą, weź, no weź. No i teraz skup się tutaj, no.
Ja pierdolę.
Ja już się skupiam, no. <laughs>
No nie mogę.
Ja już się skupiam, przysięgam. A ci gwóźdź wypadł. W głosie wracaj.
O nie ma. O nie.
<laughs> Wiesz, to nie jest takie proste, jak tobie się wydaje.
Tak? To co ty nie powiesz?
<laughs>
Szyszla.
O, dobra, no, no, dobra, skupiam się.
No kurwa, ile czekałam!
No przecież moja wina jeszcze powiedz!
No bo się po ścianie zsunęłam już!
Ta, srałam się po ścianie.
Dobra, tam nie krzycz na mnie, bo się obrażę, będzie smutno.
Dawaj, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, no gdzie? No jeszcze nie wsi... A, nie da, nieważne. Poczekaj. Raz, dwa.
Jeszcze nie wzięłam! No gdzie?
No! Kurwa, bo mi nie nadąża z tymi gwoździami. Hop do góry. A bo ci kurwa bez... drogę bezpieczną zostawię, żebyś się nie wypierdoli... O!
No to... To było... To było bezpieczne, kurwa. Że zostawię ci bezpieczną drogę, zabieraj jedyne podium. Fajnie. Fajnie. Dobrze się bawię, jakby nie.
No Szyszyla!
Nie no, dobrze się bawię, no!
Nie wierzę ci.
Ale ja się dobrze bawię.
Widzę właśnie.
Poczekaj, o. O, teraz, no. Poczekaj.
Wypierdalaj.
<laughs> Tylko pamiętaj, zostaw mi jak, jakiś chociaż kawałek dla siebie. A ściana?
Już.
Nie! Nie ruszaj tego. Teraz tą dolną możesz zabrać, jakby co.
Do góry.
Bo jak się wybijam, to przelatuję, a jak się nie wybijam, to nie trafiam. <laughs> Krycha. Krysiu, bo ja spadłam.
Cześć, Szymuś.
Mi, mi gorąco, nie?
Oj, kurwa, nie trafiłam. Oj, kurwa, nie trafiłam. <laughs> Poczekaj. Gwoździa musiałam zabrać. No stój!
No zabieraj tego gwoździa.
No kurwa, zajebałam.
Już myślałam, że zabrałaś już. No i tą dolną możesz zabrać, tak? Ale tej do-, niżej nie zabieraj. Widzisz? No, wybiłam się dobrze! I zatrzymało mnie na kawałku. Nie doszłam, dwie żarty. No to ostatnia nie chce mnie wpuścić, spuścić, spycha mnie z y, platformy. No co jest? Dlaczego ta postać się sama turla, mam pytanie.
Odbij się teraz jeszcze raz. Kurwa, no nie to! Boże.
Dobra. No czekaj, ja to muszę jakoś tak... No, kurwa, co jest? No wbijam się na nią i ta platforma mnie spycha. Nie mogę się na nią wbić jakby. Nie wiem, czy mam bardziej do góry skakać.
O kurwa. Odbij się, a dobra. Y.
Ten gościa nie spadł.
<laughs>
Ja teraz sobie ta platforma, na której jestem, ma zostać nie ta niżej.
No właśnie, no, no dobra.
No kurwa, no nie mogę na nią wskoczyć! No nie mogę na nią wskoczyć, ona mnie spycha! Nie wiem, Kusarty, jak ja mam na nią wskoczyć, jak na nią wskoczyłeś.
Już mnie palec boli, patrzcie to.
No kurwa, pojebie mnie zaraz tą platformą. Czekaj, poczekaj, ja muszę to spróbować.
No lepiej teraz niż później, nie?
No do tego produktu zobaczcie, jak, jak się tego... No nie, no do boku mi skacze. No kurwa, chuj wie, nie? No nie wiem, nie, nie wiem jak to zrobić, żeby dobrze... Ale nie da się wyżej Kysarty skoczyć.
A jak masz ten podwójny skok?
No to on właśnie działa tak, kiedy jestem tam na platformie. Nie da się Kysarty, shift mi w tym nie pomaga w ogóle.
Skocz teraz, odbij się od ściany i zabieram. Oj, sorry. Czekaj. Zostawię ci tą dolną platformę. Zobaczymy, może teraz będzie lepiej, jak będziesz spadała, to ci od razu tu skoczysz.
Nie wiem jak na nią... Może jakoś na bliżej? Nie wiem. Nie wiem jak na nią skoczyć. No dobra.
A już?
Nie, no ale jestem trochę niżej.
A.
Nie spadłam aż tak.
A, to czyli dobrą ci zostawiłam.
Tak.
O kurwa! Nieważne. Cześć Grizzly, cześć Wemix.
Aj, kurwa. No co jest kurwa? Ja się wkurwia ten poziom, przysięgam.
<laughs>
Nie da się ominąć poziomu?
Cześć Chudy.
Mam double jumpnąć, a potem dashnąć. Czyli to tak? I potem w bok. Okej. No dobra, spróbujmy tego.
No patrz, złapała się. No kurwa, co jest? Nienawidzę tej gry, przysięgam. Właśnie ją zaczęłam nienawidzić, nie? A ja zajebista kysarty, time of my life czasami. Dobra.
Dobra.
No kurwa.
Teraz się wybiłaś do przodu, nawet nie dotknęłaś tej platformy. O kurwa! Parostatkiem w piękny rejs.
No bo mi znowu chciałam się opuścić.
Statkiem na parę w piękny rejs. Turu, tu, tu, turu, tu, turu, tu, tu, turu, tu, turu, tu, tu, turu, tu, turu, tu, tu. Hop, hop! Oj, przepraszam.
No kurwa.
Idzie nam coraz gorzej. Idzie nam coraz gorzej, słuchajcie.
Cześć, Winiser. No! No kurwa, co jest? Już mi się kamerka trzęsie, bo tak napierdalam rękami w biurko. Tak, dostaję załamania, no to...
Kurwa, gdzie mam trzeciego gwoździa? A poczekaj.
Może sobie chcesz za mnie skoczyć, kurwa.
Cześć, Sebek! Odbij się. No. Jezu, jak mnie palec boli.
No, widziałaś?
No, widzę.
Platforma mnie odbiła! Odbiła mnie platforma w lewo! Nic więcej nie nacisnęłam. Ale ja się odbijam od boku platformy, to ciężko, żebym wdaszowała w platformę. O Jezu! No i kurwa pizda, no. Zajebiście.
Ale adwert ja po prostu... <laughs> My wybraliśmy po prostu postacie na początku. Ja nie wiedziałam, że wiesz.
Bo tego się chyba nie da zamienić już.
No teraz to już nie. Kurwa, nie.
Nie, tego się nie da w trakcie gry rozgrywki zmienić.
No kurwa, gwóźdź mi się...
Nie da się zmienić, co ty pierdolisz takie żarty.
Dzięki, Greg.
Ja bym się lepiej na turnieje w kodzie bawiła, przysięgam.
<laughs> Dawaj. No dawaj, dawaj, robisz to teraz. Dawaj. Na spokojnie. Pięknie, super. Poczekaj. Czekaj, grzecznie, spokojnie.
O, nie zaduszę aż tak. Już mi nic nie zabiera.
Albo poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Ja cię tutaj zasekuruję. No, dawaj. Dobrze! Woo!
Aaaa!
Teamwork.
I don't know about that.
Dobrze!